Tinder w Minecraft Extreme. Na ten dzień czekałem naprawdę długo i nareszcie nadszedł. Łapka w górę, jeżeli chcesz zobaczyć więcej odcinków z Tindera w Minecraft i zostaw subskrypcję. Pamiętaj, że filmy są codziennie o dziewiątej trzydzieści, a my lecimy do akcji. Piszmy więc na początku ogłoszenie publiczne na cały serwer. Poszukujemy dziewczyn i chłopaków na Tinder w Minecraft Extreme.
A myślisz, że będą wiedzieli, co to jest Tinder?
Tak, tak, tak. Napiszcie, czy wiecie co to Tinder, mam nadzieję, że wiecie. Chętne dziewczyny piszą dziewczyna, a chłopaki chłopak. Teleportujemy w jedną stronę. Taki mały dopisek. <laughs> Doknes, musimy zrobić im budki. To jest bardzo ważne. Na początku muszą być w budkach.
No to trzeba było o tym myśleć na początku dosłownie.
Spokojnie, spokojnie, damy radę, damy radę. Mam nadzieję, że nie mają enderpereł, bo nam pouciekają. To co, na początku bierzemy jedną dziewczynę i kilku chłopaków?
Tak.
Dobra, weźmiemy więc jedną dziewczynę i kilku chłopaków.
A czemu nie kilka dziewczyn jednego chłopaka?
To zrobimy, stary, za chwilę, okej? Zrobimy kilka kombinacji.
Dobra.
Osoby, które dobiorą się w pary, będą mogły dostać darmowe itemki na swój przyszły domek wspólny i kiedyś może odwiedzimy ich domek i zobaczymy, czy rzeczywiście tym parom się układa. Ponieważ ktoś nie zrozumiał, to będziemy dzisiaj swatać widzów w pary. Będziemy tworzyć pary widzów, którzy będą mogli z sobą żyć w Minecraft. Tak, tak, takie rzeczy istnieją. Minecraft Extreme. Okej, więc na razie chcę kilku chłopaków i jedną dziewczynę, żeby dziewczyna mogła wybierać wśród chłopaków i teleportujemy. Młody G, Cardstone. Dobra, mamy dwóch chłopaków. Myślę, że będziemy potrzebowali czterech chłopaków, póki co. Pyk, mamy czterech chłopaków tutaj. Okej, super. Nie bijcie się, panowie. Zaraz będziecie konkurować o waszą kobietę. Dobra, więc e, zamykam tutaj ich, proszę bardzo. Na razie ich zamykamy, odchodzimy sobie kawałeczek, stary, tak żebyśmy nie widzieli ich wiadomości i żeby dziewczyna potencjalna nie widziała ich wiadomości przyszłych. Tutaj musimy zbudować klatkę dla dziewczyny. W sensie w sumie nie potrzebujemy klatki dla dziewczyny, bo wybieram na razie jedną dziewczynę. Chociaż może wybierzmy na razie kilka dziewczyn i wybierzemy na razie jedną, która będzie swipe'ować wszystkich po kolei chłopaków.
No.
Kitty dwa jeden zero siedem Key dealerkę. Ma boski nick. Siema Kitty. Soerma. Co? Co? A siema, okej, dobra, myślę, że coś innego, nieważne. Zaraz będziesz wybierała swojego nowego minecraftowego chłopaka. Będziesz mogła podejmować decyzję klikając guzik. Czerwony odpada, zielony przechodzi dalej. Okej, dobra, to teraz musimy wytłumaczyć chłopakom, o co chodzi. Zaraz wrócę. Panowie, proszę za mną. Ustawcie się w kolejce. Czy możecie też tepnąć mister Owocek? Tak, mister Owocek, ja uwielbiam mister Owocek. T P minister Owocek. Dobra, mister Owocek też będzie grać.
Ale ona jest dziewczyną.
A, ona jest dziewczyną? Mister Owocek, ty jesteś dziewczyną?
Dziewczyną!
Ej, ty jesteś dziewczyną, mister Owocek? Nie. E,
Czemu masz skina dziewczyny? Podszywa się.
podejrzane. Hej, jesteś gotowa? Hej, tak, urodziłam się gotowa. Super. Proszę za mną.
Urodziłam się gotowa.
Tak, urodziłam się gotowa, to jest dobra odpowiedź.
To jest gotowość na pełnym stopniu.
Tak, dobrze, proszę za mną, idziemy do Tindera, naszego symulatora Tindera w Minecraft. Proszę za mną, proszę, proszę. Tu na górę, tutaj, tu, tu. Proszę pierwszą osobę z kolejki o wyjście na górę. Okej, pierwsza osoba, super. Proszę powiedzieć coś o sobie.
No to będzie dobre.
Tak, Kitty, możesz, e, możesz wybrać w każdym momencie, czy odpada, czy przechodzi dalej.
Co będzie jego asem w rękawie?
Zróbmy noteblock, żeby było słychać, stary, co wybierze.
Dobra.
No to ja, jest frylarek, mogę ci zapewnić bardzo dobre itemki, jakąś zbrojkę fajną i jestem bardzo fajny.
No to fajnie, to fajnie, fajnie, fajnie.
<laughs> Okej, okej. Jak chcesz zadać jakieś pytanie, to kliknij. Okej, odpada.
O nie, dała nie, dała nie, dała swipe.
Sorry, odpadasz. Okej, dobra, dajemy swipe w lewo. Fylarek, niestety teleportujemy się na spawn. Żegnam. Idziemy dalej. Jak masz na imię?
Ale, czy, czy to... Ej, ale jeszcze nic nie powiedziała, ona już dała, że tak.
Czy ona wie... Co jest grane? Czemu? Czemu? Może się skin...
Czy oni już byli ze sobą?
Bo się skin podoba.
Jestem młody, mam wieśniaczki, będziemy razem uprawiać farmę.
<laughs>
Ale ona i...
To jest najlepszy opis na Tinderze. Ej, okej. Czy to jest to? Mamy to?
To jest to, to jest to, naprawdę już o co chodzi, stary?
Mamy to?
Mamy to, te...
Tak, tak, mamy to. Brawo! Dostajecie itemki na wspólne życie. Zaraz lecimy z kolejną samicą. <laughs> Damy im może takie coś, czaj, takie rzeczy, czaj, kwiatki.
Kwiatki?
Damy im trochę diamentów. Zbudujcie wspólny, piękny dom. Okej, ja nie wiem, ile potrzebujecie tych rzeczy. Mogę shulker box, możecie shulker boxy. Na wasze dzieci i, i w ogóle. Pyk, pyk. Proszę bardzo, proszę bardzo. Miłego życia wam życzę. Odwiedzimy was kiedyś. Okej, więc e, wracam tam do akcji, tam gdzie się dzieje cała akcja. Szukamy kolejnej dziewczyny do Tindera. Chętne piszą, jestem chętna. Więc czekamy na jakieś zgłoszenie. Maciek Official, jestem chętna. To jest podejrzane. Okej, M C Ania, jej wierzę, jej wierzę. T P, M C Ania, dealerkę. Ania, możesz wybierać swojego przyszłego partnera, klikając zielony gu- guzik. Mister Owcek, powiedz coś o sobie. Kim jesteś? Jak cię, Aniu, nie zainteresuje ta osoba, to klikasz guzik czerwony. Mam mega super bazę, wieśniaki, wydajne farmy zwierząt i inne oraz wieśniaki i super mega... Ej, to, to było szybkie.
Bo... Ty już?
Y, czyli rozumiem, y, że Ania, chcesz być z Mister Owocek?
Ania spamuje w to tak, ona bardzo chce, ona bardzo chce.
Zielony guzik? Tak. Czerwony? Nie. Okej, bo klikasz zielony cały czas. Tak, zielony, okej, to, to było szybkie. Trzymajcie rzeczy na waszą nową wspól, wspólną bazę. A może totem? Oczywiście, totem może być. Proszę bardzo, panie. Panie, nie, nie wiem, jakby to jest ponoć pan. Ja nie wiem, ja, ja nie wiem, nie wnikam. Dobra, to was teleportujemy na spawn. Miłego życia wam życzę. Więc ponownie, szukamy kolejnej dziewczyny do Tindera. Hiszpanka, dobra, T P, Hiszpanka, dealerkę. Hiszpanka, oto Tinder w Minecraft. Będą ci się przedstawiać młodzieńcy i możesz wybrać jednego z nich, klikając zielony guzik lub przechodzić do następnego, klikając czerwony. Okej, to w miarę proste. Mam nadzieję, że... Ej, boski skin ma Hiszpanka. Jakby... Co sądzisz o tym skinie? Jakby...
No, że, że ja nie wiem, czy ktoś by chciał z nim... Aha, bo to ona.
No właśnie, tak, boję się, że stary... Jakby ona swipe ale boję się, że druga osoba, stary, nie będzie chciała.
Hmm.
Okej, to... Dobra.
To nie. Dała już nie.
Dobra, nie?
Dała nie.
Sorry, Paweł, odpadasz.
Niestety Paweł, coś ten skin.
Szybka, szybka akcja. Co? Tylko spytał co?
No bo nawet nie zdążył nic o sobie napisać. Ale moja przemowa.
Nie, to była... To, to była szybka...
Widać wygląd.
Napisał... Wygląd ma znaczenie widocznie.
Dyskwalifikuje.
Jakby też by go nie swipenął, stary. Jakby spójrz na niego. Co to jest za skin? Jest bardzo straszny.
Sorry Paweł.
Nic nie powiedziałem, o nie! O, brutalne. Lecimy dalej. Ej, Doknes, tepniesz jakiegoś chłopaka? Jeszcze tutaj za to, żeby był kolejny w międzyczasie?
No.
Bo coś czuję, że może być ciężko. Witam, napisał Voice'a. W którą stronę swipniemy, co? Na razie tylko się przywitał. Okej, zobacz, Steve ma większe szanse. Hej Wojtek, lubisz samoloty? <laughs> To jest to pytanie. Tak. O co chodzi? Airbus czy Boeing? O Jezu, ona go pyta o marki samolotów.
O nie, o co chodzi?
Ona go pyta o modele, o marki, stary. Airbus, okej, mają preferencje. Ej.
O nie!
Niezła odpowiedź!
O nie! O nie!
<laughs> O nie!
O nie!
Ej, sorry Wojtek. Lecimy dalej. Jabłuszko, kolejny chłopak. Okej, więc hej kurczaczku. Kurczak, opowiadaj. Powiem tak, z tym skinem Bambus ma naprawdę bardzo wysokie szanse. Jakby kto by nie swipenął takiego kurczaka w prawo. To jestem miły i lubię słodkości. O Jezu, widać Bambus, widać. Co nasza tutaj pani odpowie, dziewczyna? Sorry Bambusku, nie tym razem. Okej. Prosimy kolejną osobę. Inkuzo, opowiedz coś sobie, to jest największy kozak póki co. I wbija od razu. No siema. Ej, to jest takie epickie randkowanie widzów jest cudowne. Ja chcę więcej tego odcinków. Musi być dużo łapek w górę. Musi być, bo to jest takie dobre. Wolisz pociągi czy samoloty? Ja chyba znam odpowiedź. Chyba znam odpowiedź. Chyba to są samoloty. Jakby sądząc po ostatnich pytaniach Hiszpanki, to chyba są samoloty. Dobra, a więc lubię automatyczne farmy. Głupie pranki. Trzy kropki. Hiszpanka chce wiedzieć, czy lubisz samoloty, stary. To musisz powiedzieć, czy lubisz samoloty. Właśnie nawet zbierałem piach do farmy kaktusów. Okej, ja chyba wiem, co się stanie. Chyba wiem, co sądzicie, czy Hiszpanka będzie go chciała, czy nie? Coś czuję, że raczej chyba nie. Co mam więcej powiedzieć? A powiesz mi, po co ci farma kaktusów? O właśnie, to jest dobre pytanie. Nie wiem. Okej, to jest to, to źle, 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 Inquizo. Kolega robił. Stary, pogrążasz się. Więc kontynuowałem. Nie no, może dobra, może okej, wchodzisz na pracowitego. Niezdecydowany jesteś. Nie jesteś dobry kandydatem na męża. Hiszpanka wie, co robi. Sorry, Inquizo. Papa. Hiszpanka, szukamy kolejnych kandydatów. No dobra, zaczynamy w takim razie. Tak, prosimy na górę, Mario. Powiedz coś o sobie. Hiszpanka, pokaż mi swoją twarz bez maski. Ale on nie chce chyba, on się wstydzi. Ej, jestem ciekawy, co się kryje? Chyba twarz Steve'a. Czy to jest twarz Steve'a? To jest chyba skin Steve'a. Połóż Ender Chest na chwilę.
Zabij mnie, co? Czemu mam go zabić? Jakby ja teleportuję na spawn, ale jakby prosisz mnie, że cię zabił. Okej, jakby ten go pyta, czy może zabić, dobra, to ty go zabij, Edyt Droki. Oj, to było brutalne. Lecimy dalej, moi drodzy. Kto jest kolejny? Przedstaw się. Więc jestem Yuri jeden jeden siedem. Mam dużo diaks, mendingów, shulker boxów. <laughs> I X D piszesz, ale elytry nie masz. Napisała Hiszpanka. Hiszpanka chce chłopaka z elytrą, mój drogi. To nie jest takie proste. Miałem. Uuu, Yuri, co się stało, że miałeś elytrę, a już nie masz? Wymieniłem się. Aha, okej, czyli to nie jest tak, że straciłeś. Okej, to nie jest tak, że jesteś nierozważny, tylko wymieniłeś. Okej, jesteś handlarzem, ale coś kombinujesz, nie pamiętasz. Okej. Hiszpanka zaczyna być chyba podejrzana. Twój nick do mnie nie przemawia. Uuu! Poszło. Zły nick. Kolejna osoba. Okej, proszę bardzo, zapraszamy, zapraszamy. Jeszcze dwie osoby mamy. Hiszpanka, jaka wybredna. Proszę powiedzieć coś o sobie. Jakiś niższy jest ziomek, widzicie? To jest taki zdecydowanie niższy niż reszta kandydatów, tak o połowę. Darth Dani. Jestem Daniel, bardzo dobrze umiem komendy i szybko ogarnąłem każdy tryb i serwer. Ogarniam każdy tryb i serwer. Okej, Dani, to jest solidna podstawa, okej. Co dalej? Hiszpanka zaraz będzie miała pewnie jakieś pytanie. Jesteś świetnym kandydatem na helpera, ale nie na męża, mój drogi. <laughs> Ho, Hiszpanka, rozwalasz system. Lecimy dalej, zapraszamy. Nitroxen. Jestem Nitroxen, mam trzynaście lat. Jesteś, jesteś w miarę w P V P i lubię oglądać dealerkę, bo jest super, mam elytrę i T P, jestem bogaty w serwerze. To brzmi solidnie, jakby lubisz mnie oglądać, to się liczy, to się, to się ceni jakby. Myślę, że to jest dobra rzecz, którą warto napisać na Tinderze, więc jakby coś czuję, że masz szansę. Okej, zapowiada się super. Hiszpanka zna się na rzeczy. Samoloty transportowe czy pasażerskie? <laughs> Czemu ona o takie rzeczy pyta? Co jest grane? Co ona ma z tymi samolotami? To jest takie zabawne. Pasażerskie. Okej. Ja nie wiem, jaka jest dobra odpowiedź. A co byście wy powiedzieli? Jakby, naprawdę, co to jest za pytanie? <laughs> Boeing czy Airbus? O nie! Ja już nie pamiętam nawet, co było dobrą odpowiedzią. Airbus. Okej. No i masz. <laughs> O Jezu, piękne. Okej, szukam dalej. Lubię robić różne, oj, z błędem Eddroki, automatyczne farmy. To się ceni, to jest przydatny skill, jasne, jakby automatyczne farmy w Minecrafcie wypas. Kto by nie chciał mieć kogoś w bazie, kto ogarnia automatyczne farmy. Okej, a czy potrafisz wymienić wszystkich czterech jeźdźców apokalipsy? Nie! Liga jest Mendiku Villager, ma takie dobre skille. Hiszpanka, on ma takie dobre skille. A ty chcesz od niego nazwy czterech jeźdźców apokalipsy. O mój Boże, czy to jest mecz? Wymień <laughs> ten uśmieszek. Szybko googluj to. Googluj to, Eddroki. Stalowy? Okej. Okej, to było krótkie, to było krótkie. Zaraza, głód, śmierć, wojna. Okej, sorry, Eddroki. Okej, witamy, witamy. Mam trzynaście lat, moja ulubiona gra to Minecraft i kocham sport. Co na to Hiszpanka? Masz śliczne imię. Jaki jest twój ulubiony sport? Piłka nożna.
Okej. Czy to jest dobra odpowiedź? Nie wiem, ciężko stwierdzić. Hiszpanka ma poker face'a jak zawsze. A co sądzisz o koszykówce? O, ja uwielbiam koszykówkę. Jest fajna, ale jestem za niski. Ile masz wzrostu? Okej, Hiszpanka ostro bombarduje pytaniami. sto pięćdziesiąt. Hiszpanka... O! Dobra, Infti, wyjdź na górę, powiedz coś o sobie. Jestem Bartek, mam dwanaście lat i lubię was oglądać. Mieszkam na wsi i mam dziś urodzinki. O, bardzo wesoła wiadomość, Bartek. Okej, Hiszpanka pewnie zada ci teraz jakieś pytanie w stylu: czy znasz grecki alfabet? Bartek, kojarzę cię? Jestem na nie, ale zupa grzybowa czy zupa z królika? O Jezu, ja bym żadnej nie wybrał. Grzybowa. Czy to jest ta odpowiedź? O, młody... Okej, nie, sorry. Grzybowa, nienawidzę jej. O, no cóż, nie, nie udało się. Mendel napisał, jestem zabawny. Okej, to jest chyba dobry start? Powiedz jakiś żart, okej. Hiszpanka chce konkretów, ona chce dowodów, nie jakieś obietnice. Jestem zabawny, rozbaw mnie. Jestem miły i głupi. <laughs> O nie. Okej, to, to był żart? Wzór na pole trójkąta? Uuuu, Mendel, Mendel. Wiem, że znasz, każdy zna. Okej, Hiszpanka zjadła i coś czuję, że raczej odpadnie Mendel. Hiszpanka, ech. Okej, chyba, chyba odpadł. Infti! Hiszpanka, daj mi drugą szansę, please! <laughs> Jestem Adi. Gram w Minecraft od trzech lat. Grasz w inne gry? Hiszpanka? <laughs> Tak. Na przykład? Na przykład Fortnite, Slime Rancher i C S G O. Okej, czy to odpowiada Hiszpance? Nie. Okej, sorry, odpadasz. Hej, napisał Dircioch z serduszkiem. Jak masz na imię? O, Hiszpanka zainteresowana. Jestem Konrad, mam piętnaście lat. Konrad jest trochę starszy od poprzednich uczestników. Może będzie mieć większe szanse. Masz przepiękne imię. Wolisz zupkę chińską czy pomidorową? Pomidorowa z serduszkiem. Hiszpanka serduszka, tak? Tak! <laughs> Pomidorowa ich połączyła! Pomidorowa i piękne imię, mamy to! Zakochana para! Dobra, lecimy więc z wami, moi drodzy, tutaj. Przyleccie kawałeczek, żeby was nikt nie wyśledził. Dam wam itemy na wasz wspólny dom. Co chcecie? Piaskowiec. Trójząb. Okej, się robi. Jajko spawnujące dwie krowy. Oczywiście. Każdy z was dostanie po jednym jajku, żebyście mieli sojusz, a nie, nie że sobie pójdziecie. Dircikowi na pewno się przyda elytra. Okej, niech będzie elytra. Macie po elytrze. Miłego życia! Kiedyś was odwiedzę. Pa, pa! Okej, mamy zakochaną parę. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że to się uda. Hiszpanka naprawdę ostrożnie wybierała swojego partnera. Jeżeli chcesz kolejny odcinek, zostaw łapkę w górę i napisz to w komentarzu, a na pewno zrobię, ponieważ tak się dobrze bawiłem. Więc do usłyszenia już jutro o dziewiątej trzydzieści. Siema!